Kamera?
W zapisie.
Dźwięk?
W zapisie.
W ogóle pani Kasia siedzi wygodnie?
Tak.
Dobrze. Mam do pani Kasi pytanie. Dlaczego to wszystko?
To może zacznijmy od początku.
Dzień dobry pani Katarzyno, jest już pani na miejscu?
Proszę jeszcze poczekać 20 minut, bo nasz pociąg ma opóźnienia.
Okej, rozumiem. Pamięta pani, gdzie odbędzie się wywiad?
To w tych garażach na ulicy.
Tak, na pewno pani jest gotowa?
Myślałam nad tym długo, ale nie mogę się teraz wycofać.
Okej, do usłyszenia. Mam na imię Konrad, możecie mnie znać jako Indigo Puff i od 2 miesięcy wkładam najwięcej energii w rozpracowanie od podstaw grupy, jaką są Mamy Przeciwko Brutalnym Grom Komputerowym. Przez wiele tygodni kontaktowałem się z panią Marzeną i Katarzyną w celu zachęcenia ich do wzięcia udziału w wywiadzie, który miał być dla nich czymś w rodzaju katarzis i po wielu próbach namawiania ich do tego ostatecznie udało się. Jak bardzo zmęczyło was prowadzenie tego fanpage'a wraz z panią Marzeną?
Bardzo. Jednakże po mojej chwili załamania postanowiłyśmy się nie poddawać. Mamy misję. Naszą misją jest walka o dobro dzieci, o odseparowanie najmłodszych od hazardu. Uważam, że to jest słuszne. Jesteśmy zaprogramowane do walki o lepszą przyszłość najmłodszych, bo no nie można przecież rozpoczynać jakiejś inicjatywy i poddawać się z powodu gróźb. Nas łączy idea. Pozwala nam ona przezwyciężyć ten cały hejt i lincz.
Moją największą misją w całej tej sprawie nie było jednak tylko i wyłącznie ujawnienie osobowości obu pań, które od dłuższego czasu są poszukiwane w internecie. Przede wszystkim, mimo że wszyscy doskonale znamy upodobania polityczne tych pań, ich cele związane z prowadzeniem tej strony, nadal brakuje w tym wszystkim wielu kluczowych elementów, które mają się złożyć w jedną całość, aby zbudować ich pełny obraz. W tym celu musiałem zagłębić się w najgłębsze czeluści internetu, zadając im w międzyczasie najbardziej kontrowersyjne pytania. Można tak wiedzieć w ogóle, dlaczego wmieszaliście w to szkoły?
Nie było nawet jednej sytuacji, gdzie nasza interwencja nie była uzasadniona. No, istnieje coś takiego jak sprawowanie ucznia poza szkołą. Jeśli byśmy skierowały sprawę na policję, to trafiłaby ona także do szkoły. Reagowałyśmy na groźby. No, bywali tacy, którzy twierdzili, że nic nie zrobili, a my ich zaatakowałyśmy. Ale to nieprawda, przecież bałyśmy się o swoje życie, a to był grupowy atak.
I będę z wami szczery, największym dla mnie zaskoczeniem w całej tej historii nie był sam przeprowadzony wywiad z panią Katarzyną. Wiedzieliście w ogóle o tym, że pani Katarzyna Barbachowska ma syna? I co najlepsze, udało mi się przeprowadzić wywiad z Andrzejem, jej synem. Życie jednak pisze chyba najlepsze scenariusze. Powiedz mi, jak ciebie mama ukształtowała, że teraz jesteś takim człowiekiem, jakim jesteś?
Andrzej to jest bardzo porządny człowiek. Wychowałam go swoimi żelaznymi zasadami.
Ja ogólnie wszystko zawdzięczam mamie. Można powiedzieć, że ona jako tak starała się o to, żebym ja zdobył lepsze wykształcenie. Wysłała mnie na kurs. Ja mamie zawdzięczam zawsze, zawdzięczam na przykład swoje oceny. Gdyby nie ona, nie miałbym swoich szóstek czy piątek. W liceum byłem najlepszym uczniem i naprawdę wszystko, co dobre, zawdzięczam mamie. Mama jest naprawdę świetną osobą i ją we wszystkim wspieram.
Uważam, że w sumie jakby cała młodzież była wychowana tak jak on, to mielibyśmy naprawdę piękny świat.
I okej, skoro już odpowiedzieliśmy sobie na pytanie, jaką misję pani Katarzyna oraz pani Marzena mają za sobą nieść, naprawdę trudno jest zapomnieć, wspomnieć o tym, jak to jest w ogóle możliwe, że po wielu negatywnych komentarzach krytykującą ich działalność, strona Mam Przeciwko Brutalnym Grom Komputerowym jeszcze istnieje i odnotowuje naprawdę coraz to większe przyrosty.
Jesteśmy przekonani, że robimy coś, co jest słuszne. My idziemy pod prąd. Kiedy walczysz ze złem, nie możesz od tak po prostu się poddać. Dla nas autorytetem jest Kaja Godek. Usłyszała miliony razy, że to, co robi, jest bez sensu, a jednak dopięła swego. Jeżeli walczysz o dobro dzieci, to nie masz miejsca na to, żeby w cokolwiek zwątpić. To wiara daje nam nadzieję, że powróci dzień, w którym powrócą stare, ale jednocześnie dobre wzorce wychowywania dzieci. Tak powinno być.
Oczywiście sam byłem zszokowany tym, jak usłyszałem, że twórcy tej strony inspirują się działaniami Kai Godek, lecz jednak jako osoba, która chce dowiedzieć się więcej na temat całej ich działalności, postanowiłem brnąć w to dalej, pytając się pani Katarzyny, skąd taka determinacja? No to nie może brać się z niczego.
W 2007 roku skończyłam studia pedagogiczne. Później przypadkowo wylądowałam w ośrodku uzależnień jako osoba, która może dotrzeć do dzieci. Tam właśnie poznałam Marzenę, terapeutkę. Niestety najwięcej uzależnień dostrzegłyśmy przy narkotykach i grach komputerowych. No mamy wiedzę z pierwszej ręki na ten temat. Widziałyśmy dzieci, które dostają drgawek, bo już tydzień nie widziały komputera. Postawiłyśmy na stopniowe odseparowywanie ich od szkodliwych czynników. No ale to było na nic. My musiałyśmy rozwiązywać prawdziwe problemy, a w tym czasie gamerskie lobby liczyło miliardy.
I powoli dochodząc do końca, zdałem sobie sprawę z tego, że dzisiejszy dzień jest zwieńczeniem anonimowości autorek tego projektu, które poprosiły mnie o ujawnienie ich w związku z założeniem przez nich fundacji skupiającej się na szkodliwości gier. Przede mną duże wyzwanie, żeby was to wprowadzić. Zapraszam.
Pani Kasiu, czy jest już Pani gotowa na to, żeby ujawnić się pierwszy raz przed widownią, którą Pani zna? A wszyscy Panią nie?
Tak, jestem gotowa.
No, nie wierzcie we wszystko, co mówią w internecie. Józef Piłsudski 1918. No, witam cię, drogi. No to jak? To już czas na dekonspirację?
Wiesz co, przeszedłem już chyba na tyle dużo, że to jest ten moment.
No to raczej nadeszła ta chwila. Lecimy z tym?
Myślę, że można. Gdyby to było złe, to Bóg by inaczej świat stworzył.
<laughs> No dobra, no to w takim razie widzimy się już za chwilę. Indigo Puff. Ta strona to fake i bait. Widać, że się nie znasz. No tyle. Pozdrawiam z płaczem. No tak, wiem. A co jeżeli powiem wam, moje kochane ptysie, że od dłuższego czasu kontaktowałem się z twórcą tej strony, a dodatkowo do tej strony wniosłem minimalną cegiełkę przy pracy właśnie nad tym profilem. Oj, nieładnie, ptysiu. Proszę Państwa, w 2021 roku właśnie tak wygląda nagrywanie filmów. Gdybym tak miał robić filmy na temat Kai Godek, to nie starczyłoby mi w ogóle wszystkich nici. No przepraszam naprawdę, że zniszczyłem wam dzieciństwo. Ja wiem, że jak się nie zna prawdy, to czasem śpi się spokojniej, albo jak nie masz flashbacków z Sarajewa 1995. I jakby to powiedział Adam Mickiewicz w swoim pierwszym bifie freestyle'owym z Juliuszem Słowackim, jakie życie, taki rap. Ale zanim zaczniemy, pozwolę sobie samemu zadać jedno proste pytanie, które pewnie już was nurtuje od kilkudziesięciu sekund, jak wyjawiłem wam bardzo dziwny fakt. Oj, nieładnie. Czy jestem autorem tej strony? Nie, nie jestem. I mogę to potwierdzić dowodem, jakim był mój screen ze wspólnej rozmowy właśnie z autorem, w którym to ja też miałem zniszczone dzieciństwo. No cóż, jakie życie, taki rap. Ogólnie do dekonspiracji tego peja przeze mnie doszło już ponad miesiąc temu, kiedy to, jeżeli dokładnie dobrze pamiętam, to było chyba gdzieś dzień po upublicznieniu mojego filmu, który właśnie krytykował Mamy Przeciwko Brutalnym Grom komputerowym. Nawet Kaja Godek nie wykończyła mnie ostatnimi czasy tak bardzo doszczętnie, jak pytanie, które przed chwilą sobie zadałem i które przed chwilą usłyszeliście.
Czy ta strona to fake? Czy nie? Nawet kiedy oglądam TVP, mam doskonałą świadomość tego, że ludzie, którzy odpowiedzialni są za tę właśnie stację, nie trolują. I tworzą to dla nas coraz to bardziej chory cyrk. A tutaj no nie wiem, tamten materiał chyba nie za dobrze się zestarzał. Jeżeli jest to troll, to jest to troll arcywybitny, po prostu chapeau bas. Jeżeli nie, może jednak warto wyciągnąć lekcję ze swoich niekonsekwencji. Całe szczęście, że macie jeszcze, można powiedzieć, odwagę, żeby za niektóre swoje rzeczy przepraszać. I oczywiście na samym początku mojej wypowiedzi bardzo chciałbym podziękować każdej osobie, która była zamieszana w ten film, za lojalność przy dotrzymaniu właśnie tej tajemnicy. Dzięki, jesteście niesamowici, chociaż czasem było ciężko. Nawet nie wiecie, z iloma przeciwnościami losu musieliśmy się mierzyć, ale przejdźmy do rzeczy. Moje ptysie, ja doskonale wiem, po co tu przyszliście. Przede wszystkim chcieliście się dowiedzieć czegoś więcej na temat istnienia tej strony. Ta strona to nie bait. Ta strona to eksperyment. To były pierwsze słowa, które przeczytałem zaraz po ujawnieniu przez autora mi prawdy na temat całego fanpage'a. Eksperyment. To słowo na pewno nie skojarzy się wam zbyt dobrze, jeżeli pamiętacie jeszcze dramę z Zuzanną Borucką, która była już chyba 2 lata temu, która, aby usprawiedliwić swoje działania, właśnie w taki oto sposób przedstawiała całą swoją działalność, wszystkie swoje działania.
Uważam, że wszystko, co powiedziałam, było zaplanowane. Jeśli było dla kogoś zbyt mocne, to mi przykro, ale nie nienawidzę nikogo, nie obrażam nikogo. I dobrze wiecie, że eksperyment hejt pokazał tylko, jak mocny hejt jest w Polsce.
No nie powiem, zaskoczyły mnie wyniki eksperymentu.
I będę z wami szczery, słowo eksperyment nie dawało mi w ogóle spokoju już od dłuższego czasu, ale spokojnie. Z wytłumaczeniem śpieszy autor, który jest odpowiedzialny właśnie za ten profil.
Dzień dobry.
O Boże.
Taki trochę męski, co?
Trochę męski. Kasia na testosteronie poleciała, kurde, widać mięśnie, cardio, lecisz i po prostu forma. Otóż uciąłem z nim ponadgodzinną pogawędkę właśnie na ten temat oraz jeszcze parę innych, które mogą was zaciekawić. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, zapraszam. Mówię wam, szampańsko-ptysiowa impreza zakrapiana amareną. Czegoż chcieć więcej. Więc, drogi autorze, czym jest dla ciebie w ogóle eksperyment?
Na tej stronie eksperymentem było na pewno to, jak ludzie traktują innych ludzi, jak chodzi o generalizację, o przytaczanie komuś jakichś poglądów, tylko dlatego, że może pasować do tych poglądów. Ludzie, jeżeli kogoś nie lubią, to od razu z założenia zaczynają zakładać, że ta osoba nie ma racji.
I okej, przytoczę tutaj w tym momencie jedną istotną rzecz.
Pani Katarzyna oraz pani Marzena, oczywiście dwie moje ulubione waifu, pozdrawiam, to postacie fikcyjne. Wykorzystanie ich do wykreowania chorej rzeczywistości, tutaj plot twist. Obie miały być w założeniu autora paranoiczkami, to jak najbardziej niezbędna część eksperymentu. Ale mimo wszystko, weźcie coś pod uwagę istotnego, o czym się w ogóle nie mówi. Nie zauważyliście, że w tym eksperymencie zostały wykorzystane wzorce zachowań pani Kai Godek? To bardzo istotna kwestia, do której przyznał się sam autor projektu.
Ona jest mistrzem trollingu, tylko że ona nie troluje. <laughs> Rozumiesz?
Tak. Tak.
Tak, musimy się z tym zgodzić. Przy okazji tej strony zrozumiałem, jak to trzeba mieć mocną głowę, żeby to taki hejt przeboleć.
To, że naprawdę bardzo mało osób chciałoby żyć w jej idealnym społeczeństwie wykreowanym przez nią, ja na pewno bym nie chciał, wie każdy. Zaś niestety mało osób wie, skąd to się wszystko w ogóle bierze. Więc aby wyjaśnić to najprościej jak jest tylko możliwe, przyjrzyjmy się samemu fanatyzmowi.
Tutaj mieliśmy, w przypadku strony mieliśmy przedstawienie tego, że to było takie zapatrzenie właśnie, że te gry są złe, nie interesowanie się na przykład wątkiem tego, że ktoś tam brał narkotyki i komuś zrobił krzywdę, tylko było napisane gra, gra. Tak samo mamy przedstawione przy Kai Godek. Ona też generalizuje ludzi, że ktoś pewnie dokonuje aborcji dla własnej przyjemności, a nie dlatego, że na przykład nie chce komuś uśmierzyć w cierpieniu, które będzie mieć po narodzinach.
I okej, stanęliśmy w tym filmie na bardzo dobrym momencie do tego, aby uzupełnić lukę w całej historii, jaką był ich legendarny powrót po 7 latach do działalności.
Pewnego dnia pod koniec stycznia, jadąc samochodem, mój telefon rozpalił się do czerwoności i dostałem grubo ponad 50 wiadomości w ciągu pół godziny, że mnie ludzie nienawidzą, że jestem... Ludzie jakoś znaleźli tą stronę i po prostu zaczął się atak i pomyślałem wtedy, a co jakby spróbować jeszcze raz?
Taka mała ciekawostka. Sam Tomasz Działowy, aka Gimper, miał wiele wspólnego ze stroną pod tytułem Mamy Przeciwko Brutalnym Grom Komputerowym. Kiedy oczywiście to śmiał się z całego projektu, dając mu promo, podczas gdy Ator chciał pozwać panią Katarzynę oraz panią Marzenę do sądu. Postacie, które nie istnieją.
No było tak, było tak. A dlaczego? Dlatego, że któryś z adminów, nie pamiętam już kto, na pewno nikt z tych, których był dzisiaj, wrzucił listę niepożądanych youtuberów i na jednej z tych list, znaczy na jednej liście, bo to była jedna lista, znalazł się właśnie wspomniany Gimper. Nie znalazł się tam Ator, aczkolwiek Ator <laughs> zaproponował pomoc prawną dla wszystkich, którzy się znaleźli.
I to było tak z kategorii w stylu shit is just serious.
Tak było. Ale skoro już wszyscy wiemy, że ta strona to bait, może warto spytać się autora o to, co w ogóle sądzi o grach.
Jeżeli chodzi o gry, to na pewno nie stanie się coś takiego, że ktoś po zagraniu na przykład w grę z serii Rockstar Games pójdzie i zacznie zabijać ludzi na ulicy. Aczkolwiek jeżeli chodzi o sprawę hazardu, to nie jest wcale ona taka zero-jedynkowa. Oczywiście jeżeli chodzi o serię gier FIFA, to było taka hiperbola, ale jeżeli chodzi o jakieś dropy, to jest czysty hazard. I to jest hazard przeznaczony właśnie dla najmłodszych. To jest akurat przerażające, jeżeli o to chodzi.
I w tym momencie warto przytoczyć pewną historię, jak któregoś dnia Boop.pl, moja druga ulubiona strona zaraz po Papilocie. Przepraszam za to, co teraz powiem, ale dosłownie bekę mam z was niemiłosierną, drodzy autorzy tej strony. Napisali jeden z najgłupszych artykułów, jaki mógł w ogóle tam powstać. I wiecie w ogóle, w jaki kompot wpadli redaktorzy tej strony, upubliczniając właśnie ten materiał? Wystarczyło, że twórca strony Mam Przeciwko Brutalnym Grom dla beki postraszył sądem Boop.pl, oczywiście mówiąc, że do niczego nie dojdzie, jak wpłacą parę złotych na WOŚP. Uwaga, <laughs> wiecie w ogóle, co się stało po tym? Wpłacili na WOŚP 1000 złotych.
Ja nie wpadłem w atak śmiechu, tylko złapałem się za głowę, myślę, szok, szok. Ja się spodziewałem wszystkiego, ale nie, że ktoś wyciągnie tysiaka, bo go strona na Facebooku postraszy pozwem. I jeden kolega mi napisał, Boże, ty robisz takie gówno i jeszcze robisz coś dobrego niechcący.
To jest bait, jak Boop.pl to ja zobaczę, to po prostu wiadomo.
No dupa im wybuchnie, dupa wybuchnie.
Ale dupa pęknie. Brawo. Idealny bait. Także moje kochane Boop.pl, oczywiście pozdrawiam was, ale jednak chyba piszcie o gierkach. Serio. Ja naprawdę pamiętam, jak w DM-ach na Facebooku przepraszaliście mnie za to, że stworzyliście na mój temat bardzo kłamliwy artykuł, który był, można powiedzieć, pogardą. Ale spoko. Nie wiem, możecie mi kupić skina do Maokaja, no może wtedy wam wybaczę.
Ty słuchaj, bo akurat teraz zobaczyłem, że Bóg wrzucił nowy artykuł na mój temat.
<laughs> Jaki?
Mamy krytykują ekipę Friza, pisząc, że to symbol mieszania w głowach naszych dzieci.
Ej, to jak tam kolejne 1000 złotych na wośpik? <laughs> Jednak powoli kończąc moją wypowiedź na temat Mam Przeciwko Brutalnym Grom, poruszmy jeszcze, jak bardzo zmęczyła autora właśnie ta strona.
Bardzo zmęczyła, szczególnie przy ostatnich dniach już, kiedy było wiadomo, że ten film zaraz wyjdzie. Już kończyły mi się pomysły z dodawaniem.
Wypaliłeś się.
Ataki. Po pierwsze wypaliłem się, po drugie ataki hejtu, jakieś rapy. Kolejny rap wjechał swoją drogą. Co tam jeszcze?
grupki, życzenia śmierci. Niektórzy nie wierzą, ale wiadomości na stronie prawdopodobnie miałem z 500 000 od jakichś 20 tysięcy użytkowników.
I koniec końców, no bardzo się cieszę, że ta strona ostatecznie wypaliła i nie było żadnych problemów przy niej. Cieszę się wraz z autorem, że ta strona zebrała aż 40 tysięcy polubień. Cieszy mnie również to, że wy jako gracze zjednoczyliście się wspólnie ku temu, aby nie tylko walczyć o swoje prawa, ale także o swoją wolność, odkłamując wiele bardzo szkodliwych stereotypów, które się pojawiały specjalnie na właśnie tym profilu. Oczywiście ten czas, jeżeli chodzi o mnie, będę wspominać bardzo dobrze. Zgaduję, że nadal jest wielu z was, którzy oglądają właśnie ten film i nadal mi zadają pewnie jedno proste pytanie. Ale Ptysiu, jak ty w ogóle współtworzyłeś tę stronę? Czasami recenzowałem pasty, które oczywiście później trafiały na profil. Czasami wymyślałem temat na bejty, jak na przykład ten o polskim rapie albo o vapach. Więc tak jak wspomniałem, link do ogromnego wywiadu znajdziecie w opisie, tam dosłownie znajdziecie wszystko. Między innymi na poważnie poruszane są właśnie tam takie kwestie jak na przykład wpisy e-maile do szkół, które właśnie publikował autor. No więc fajnie, chyba poruszyłem już wszystkie tematy. Chociaż co gdybym wam powiedział, że to jeszcze nie koniec? Mam na imię Konrad i chociaż nadszedł dzień, który przejdzie do historii złotymi głoskami, nie zapomnijmy o tym, co niesie za sobą ten projekt. Rok 2020 zdefiniował nasze społeczeństwo tak bardzo, że zapomnieliśmy, czym jest normalny kontakt z ludźmi. Więc bardzo was proszę o to, abyście pamiętali o tym, co piszecie do ludzi. Pamiętajcie, żeby zachować stoicki spokój oraz nie starajcie się atakować przypadkowych ludzi, których nie znacie, w agresywny sposób. Tak właśnie było na przykład z mamami. Bez odbioru.